Cześć kochani, zobaczcie, co dla Was przyszykowałam. Będziemy dzisiaj e, przeglądać wieszaczki, e, dział damski, męski, tak więc jeżeli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco z nowościami, a jeżeli lubicie moje filmy, to zostawcie łapeczkę pod tym filmikiem, bo wtedy ten filmik może polecieć do większej ilości osób, za co Wam, Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zaczynamy od bluzeczki sto procent bawełny, rozmiar sto czterdzieści sześć na sto pięćdziesiąt dwa, czyli to jest dla starszej dziewczynki, cena dwanaście złotych. Bardzo ładnie tutaj obszyta i ma ładną tą aplikację kwiatków. Następnie biała, tutaj są takie liście, bardzo przyjemny materiał, szeroki dekolt, dwadzieścia złotych i uwaga, do trzy razy X L, mamy tutaj sto procent bawełny. Kochane, nowością kolejną to jest ta czarna spódnica w rozmiarach od S do dwa razy X L. Zapłacicie za nią czterdzieści złotych. Z tyłu ma dwie kieszonki, duży taki, takie rozcięcie z przodu. Zobaczcie, tak ona się prezentuje, więc też nawet będzie fajnie pasować do tej bluzeczki obok, którą przed chwileczką Wam pokazałam. Spodenki dwadzieścia pięć złotych, to jest rozmiar trzydzieści osiem, zielone w takie białe kwiatki i do tego jest taka bluzeczka, widzę, że to fajnie jest powieszone, więc pokażę, dwadzieścia złotych do trzy razy X L, fajny komplecik można sobie teraz kupić. Pokazała się też taka fajna dekoracja, różyczki w takiej złotej ramie za dwadzieścia pięć złotych, jeżeli kogoś interesuje. Lecimy dalej na wieszaki i tutaj macie nową bluzeczkę, ona jest taka mega szeroka, ma bardzo fajny ten materiał, ma duże też zainteresowanie, do trzy razy X L kosztuje jedyne dwadzieścia złotych. Dużo fioletu w tym roku, mamy sukienkę, a i pokazała się taka przepiękna bluzeczka, szerokie ramionczka, tutaj z tyłu widzę jest związana, sto procent bawełny, zobaczcie, jak ona fajnie wygląda, zaraz zobaczymy cenę. dwadzieścia złotych i jest w rozmiarach od S do dwa razy X L. Kolejna nowa bluzeczka, tym razem beżowa, ma bardzo fajne tutaj takie listki z przodu, złote z białymi, zobaczcie, fajnie taka jakby ala w rameczce. Ślicznie to się tutaj prezentuje na tym beżu, sto procent bawełna, kosztuje dwadzieścia złotych i macie je w rozmiarach od S do dwa razy X L.
Plusem tej bluzeczki może być to, że ma bardzo szerokie rozcięcia, bo niektórzy właśnie tak wolą. Nowe różowe spodenki, tym razem na takiej fajnej, szerokiej gumie marszczonej, kosztują trzydzieści złotych. Tutaj mam rozmiar czterdzieści, widziałam gdzieś tam jeszcze nawet czterdzieści cztery, czterdzieści sześć. O, tutaj macie czterdzieści cztery. Piękny różowy kolor, wiązana, z przodu dwie kieszonki, z tyłu wygląda tak, z przodu tak. Na dziale dla dziewczynek znalazłam taką świetną różową sukienkę. Ma piękne marszczenie na dekolcie, naprawdę jest bombowa. Na ramionczkach kosztuje pięćdziesiąt złotych. Tutaj macie ją w sto pięćdziesiąt pięć rozmiarze. A, przepraszam, to nie jest sukienka, to jest kombinezon. Spodnie to jeszcze lepiej, naprawdę mega, no piękne, ale to jest do rozmiaru sto siedemdziesiąt, więc S K M K nasza wejdzie. Tutaj macie wersję kombinezonu w krótkim, w krótkich spodenkach, też ma te marszczenie beżowa, czterdzieści złotych i ona jest również do sto siedemdziesiąt rozmiaru, czyli macie tutaj naszą taką S K M-kę damską, więc jeżeli ktoś jest malutki, szczupły, to wejdzie w jedną i w drugą. Cudne te komplety. No, z daleka wygląda jak sukienka, a tutaj mamy spodnie. Do tego możecie dokupić świetne różowe klapki w rozmiarach od trzydzieści sześć do trzydzieści, oj, od trzydzieści dwa do trzydzieści siedem. I tutaj, e, jeszcze są takie spodenki, trzydzieści złotych, sto siedemdziesiąt rozmiar, czyli taka S K M K nasza damska. Na dziale dla chłopców znalazłam świetną koszulkę, ona jest również do sto siedemdziesiątego rozmiaru. Bardzo ładna. Zobaczcie, ta aplikacja tego dinozaura jest po prostu bombowa. Jest tak, y, mm, żywy ten kolor, że naprawdę muszę Wam jakoś to pokazać. Zobaczcie. I jedyne dziesięć złotych, sto procent bawełny. Sukienka bardzo fajna, ma takie delikatne prążki. Tutaj jest taka falbanka, czterdzieści złotych. Tu mam rozmiar trzydzieści sześć, jest to sukienka bawełniana. Będą też w rozmiarach one czterdzieści cztery, nawet widziałam chyba najwięcej. Tak ona się prezentuje z tyłu, z przodu. Myślę, że nie jednej z Was się ona spodoba. Nowa bluzeczka, zobaczcie jaka fajna, ma tutaj takie delikatne kropeczki, bialutka, świetne rękawki. Tutaj jest taki fajny ozdobny sznureczek, możecie związać, możecie też rozwiązać i spuścić sobie ją tutaj na ramiona. dwadzieścia pięć złotych i ona jest w rozmiarze od S do trzy razy X L, jest naprawdę przepiękna. I myślę, że możemy ją podpiąć do takiego top, e, hitów z Pepco na wakacje.
Granatowe spodenki, bardzo delikatny materiał, troszkę widzicie się tutaj um, lubi marszczyć, gnieść, ale wystarczy kupić żelazko w sprayu z Action i macie po problemie. dwadzieścia pięć złotych, szeroka guma w pasie, dwie kieszonki z przodu, naprawdę fajne, takie delikatne na lato. A na dziale dla panów znalazłam piżamkę, chociaż tą bluzeczkę można użyć spokojnie jaką bluzkę, bo ona ma fajne tutaj wycięcia, jest delikatna od M do X L, jest taka letnia, plażowa, tu macie ten kolor taki fajny, chabrowy. Tak więc bluzeczka na ramionczkach, krótkie spodenki, dwadzieścia pięć złotych od M do X L. Obok jest jeszcze taki, taka koszulka, a nie, to jest też zestaw. Tu macie w środku spodenki, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No fajne, też taki, ale to już jest bardziej taki granatowy. Dwa, trzydzieści pięć złotych od M do dwa razy X L, również krótkie spodenki. Tą torebeczkę już pokazywałam, ale jest naprawdę tak ładna, beżowa, czterdzieści pięć złotych. Ma tutaj taki fajny pompon, który możecie odpiąć, przypiąć do torebki bądź do kluczy. No ładna jest, jeszcze muszę raz Wam pokazać. Lecimy dla chłopców, znalazłam taką fajną bluzeczkę. Tutaj mamy sto siedemdziesiąt rozmiar, dwadzieścia złotych, bardzo ładny niebieski kolor. Jest to też taki odpowiednik męskiej eski, bądź jak jest szczupły chłopak, to emki. sto procent bawełny, naprawdę bardzo ładna koszuleczka. Znalazłam również bluzeczki już na wyprzedaży i to w zależności od tego, w jakim sklepie jestem. Tutaj jest ta bluzeczka na siedemnaście złotych już przeceniona w rozmiarach od S do dwa razy X L. Bardzo ładna, biała z tego serialu. Tak więc myślę, że może i komuś się ona spodoba. Dla dziewczynek pokazały się cudowne takie um, sukienki, piżamki. Chociaż raczej to bym y, użyła chyba jako piżamki z Psiego Patrolu. Zaraz zobaczymy cenę, dwadzieścia złotych i macie ją do rozmiaru sto dwadzieścia osiem. No i smerfy po prostu mm, przyleciały do Pepco, jest tego dużo na dziale dla dziewczynek, dla chłopców, dla nas. trzydzieści złotych taka przesłodka piżamka, ona naprawdę jest mega. Do sto siedemdziesiąt ym, rozmiaru, czyli nasza S K M K. Sama zastanawiałam się, czy sobie nie wziąć do spania. Patrzcie, jakie fajne spodnie w paski.
Nikt tam nie ogląda nas w domu, kto tam będzie przychodził, patrzył, czy tam śpicie w smerfach, czy nie. Jeżeli komuś pasuje, a podoba Wam się, to kupujecie i tyle. Fajna tutaj kolejna taka piżamka, taki zestaw, krótka bluz, krótki rękawek bluzeczki, spodenki, no przepiękne kwiatki. Tutaj jest następna, dwadzieścia pięć złotych. Zaraz zobaczymy, jakie tutaj ma spodenki, chyba też takie fajne. No, jaka krata, super. Na gumie, bardzo fajna. No dużo jest teraz takich fajnych nowości, oczywiście sto procent bawełny. Tutaj jest taki zestaw, który może być na zakończenie roku czy na wakacje. Jak kto lubi, to nie jest nic, co mówię, musowe, tylko po prostu każdy i tak to ubierze jak chce. Bo gdzieś tam powiedziałam, że bluzeczka na zakończenie roku i już widzę, że jedna pani podłapała. trzydzieści pięć złotych, takie świetne czarne buty Barbie. No one chyba też mi się bardzo podobają, te różowe też mają coś w sobie. Lecimy na ręczniki, dwadzieścia pięć złotych, fajny ręcznik, osiemdziesiąt sześć na sto siedemdziesiąt centymetrów, ale tu mam hit. Y Cena to dwadzieścia pięć złotych i on ma też rozmiar osiemdziesiąt sześć na sto siedemdziesiąt centymetrów. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek. Zapraszam na przegląd wczorajszy z Kika, Action i Biedronki. Mamy nową gazetkę, nowości. Tutaj w ogóle nawet w Action pokazałam cudowne stroje kąpielowe. Bardzo dużo nowości do kuchni, bardzo fajne rzeczy. Tak więc dziękuję Wam ślicznie za fajne komentarze, łapki i subskrypcje. Dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, pa!